Nazywam się Urszula Stanowska. Witam na kolejnym kwadransie z jogą dla seniorów. W czasie dzisiejszego spotkania wykonamy sekwencję na początek dnia, uruchamiającą całe ciało, energetyzującą. Sekwencję można wykonać właśnie w początkowej części dnia jako uruchomienie lub jako wstęp do dłuższej praktyki w dowolnej części dnia. Oprócz takich aspektów energetyzujących, nasza sesja będzie też miała elementy, pozycje, które będą poprawiały mięśnie odpowiedzialne za oddech. Dlatego, że oddech to jest taki pierwszy łyk energii podstawowy. Jogę praktykujemy na macie, najlepiej boso, zawsze w dłuższym czasie po posiłku. W naszej praktyce wykorzystujemy też krzesło i właśnie na krześle wykonamy większą część naszej dzisiejszej praktyki. Można to zrobić na stojąco, ale my zaczniemy od krzesła. Warto zadbać o to, żeby postawa w czasie siedzenia była właściwa. Nogi powinny być pod kątem prostym. Jeżeli krzesło jest za wysokie, to podkładamy pod stopy podkładkę. Jeżeli jest za niskie, na siedzisko. Stopy powinny równomiernie dotykać do podłoża. Zaczynamy. Tadasana na krześle. Ręce opuszczone. Palce złączone. Wyraźnie skierowane w dół. Wnętrza dłoni skierowane do siebie, wnętrzami, patrzą na siebie, ręce lekko oddalone od tułowia, barki do tyłu skierowane, opuszczone. Otwarta klatka piersiowa, śmiało patrzymy przed siebie, głowa nie zadziera się, nie pochyla się w dół. Oddychamy. Cały czas pozostając w tadasanie, zaczynamy takie delikatne skręty rąk. Wdech i z wydechem skręt. Pracujemy w rytm oddechu, starając się nawet trochę wydłużać wydech. Oddychamy tylko nosem. Wdech i wydech wykonujemy nosem. Ręce wracają z wdechem. Unosimy ręce do góry, cały czas wnętrza dłoni skierowane do siebie. I z tej pozycji wyciągamy ręce na przemian. Wdech i z wydechem wyciąga się jedna ręka, druga, wydłużają się boki ciała.
Wdech. Z wydechem opuszczamy ręce do kąta 45 stopni i ponownie rozpoczynamy skręty. Wdech i z wydechem skręt ręki. Opuszczamy ręce do wysokości barków i znowu skręt. Jeżeli barki zmęczyły się, opuść je na chwilę, odpocznij. Wdech i z wydechem skręt. Opuszczamy ręce, krążenia barków. Ręce lekko zaokrąglone. I do przodu. Ponownie z tadasany, czyli ręce opuszczone, dość aktywne, dłonie wyraźnie w dół skierowane. Uginamy ręce, lekko skręcając przedramiona, tak żeby wnętrza dłoni do góry patrzyły pod kątem 45 stopni, plus minus. I prostujemy ręce. Wydech. Wdech i z wydechem do takiego delikatnego wyprostu. Opuszczamy ręce, znowu krążenia barków. 4, 6, 8 razy, tyle ile potrzebujesz. Do przodu. Dłonie do namaskarasany, czyli złączone dłonie równomiernie dociskają, średni nacisk. Łokcie do boku. Jeśli nie możesz utrzymać przedramion w poziomie, to unieś troszkę dłonie. Z tej pozycji pracujemy dłońmi, rysując i rękami, tak, ręce pracują, barki, takie powiedzmy ósemki próbujemy. Próbujemy ósemki. Wracamy do namaskarasany i z tej pozycji otwieramy ręce, kierując na przemian ramiona, dłonie lekko do góry. Wdech, wydech.
Jeszcze raz. Z namaskarasany oddalamy dłonie od siebie i zbliżamy. Już teraz przedramiona pozostają cały czas w pionie. Wyobrażamy sobie, jak pracują teraz nasze płuca. Wdech, rozszerza się przestrzeń. Płuca napełniają się powietrzem i wydech, powietrze już wykorzystane, przemiana gazowa nastąpiła i to, co z niej pozostało, jest na zewnątrz eksportowane. Opuszczamy ręce, krążenia barków. Dłonie na udach. Chwila dla szyi jeszcze, żeby rozluźnić, rozciągnąć obszar. Być może barki za mocno pracowały, to też będą dobre ćwiczenia. Opuszczamy głowę, ucho do boku. 1, 2 oddechy, zatrzymujemy. Wdech i z wydechem do drugiego barku. Powtarzamy. Do centrum wdech, z wydechem do barku. Oddychamy swobodnie. 1, 2 oddechy. Do centrum i zmiana. Wdech z wydechem. Wracamy do centrum. Sprawdzamy, czy głowa nie jest odchylona do tyłu, pochylona i delikatne skręty. Tym razem w tempie oddechu płynny ruch. Wdech w centrum z wydechem. Skręt, głowa do boku, przez centrum do drugiego boku. Wdech, ręce unosimy do wysokości barków. Do przodu zaplatamy palce dłoni, odwracamy wnętrza dłoni do góry, unosimy ręce, ręce wyciągnięte. Jeżeli barki zmęczone, czy jest trudno nam już utrzymać w górze, można ręce ugiąć, wtedy pamiętamy, troszkę zwiększamy tutaj taką zaplecenie, próbujemy tak jakbyśmy próbowali rozerwać ten splot, żeby troszkę aktywizować mięśnie ramion, rąk i górną część pleców. Jeżeli możemy, utrzymujemy ręce wysoko w górze, oddychamy. Z tej pozycji pochylamy się do boku. Wdech i z wydechem do boku.
Wszystko to powtarzamy, jeżeli potrzebujemy, z lekko ugiętymi rękami. Do centrum. I teraz, jeżeli jeszcze możemy pozostać z rękami w górze, to pozostańmy. Jeżeli nie, to na chwilę ręce opuśćmy, wykonajmy kilka krążeń barków. I do przodu. Jako przerywnik 3-4 razy. Można zmienić zaplecenie palców dłoni, czyli przesunąć o jeden palec wnętrza dłoni. Odwracamy do góry i teraz odchylamy się do tyłu. Tyle, ile możemy, uważnie, z rozciąganiem, wyciąganiem dolnej części kręgosłupa. Odcinek lędźwiowy wyciągamy, żeby utworzyć przestrzeń do dobrego wygięcia do tyłu. Bardzo uważnie. Wracamy. Najwyżej 2-3 oddechy w tej pozycji. I jeszcze dla rozciągnięcia najpierw jedna ręka, wdech i z wydechem do przeciwnego boku rozciągamy bok ciała. Jeszcze pracujemy nad obszarem odpowiedzialnym za oddech. Wzmacniają się takie drobne mięśnie okołożebrowe. I druga strona. 4 do 6 powtórzeń. W rytm oddechu oczywiście. Wydech w górze. Opuszczamy rękę. Ponownie ręce do przodu. Zaplatamy palce dłoni. Już nie odwracamy. Zostają w tym ustawieniu i wstajemy 3 razy z ugiętymi na razie nogami. Pokażę bokiem, czyli do pozycji stojącej. Następne pozycje wykonamy już w pozycji stojącej z wykorzystaniem krzesła. Krzesło stawiamy na macie, tak żeby było stabilne, nie przesuwało się. To będzie ta część praktyki taka bardziej energetyzująca, bardziej wymagająca, ale już jesteśmy rozgrzani, rozgrzane. Myślę, że nie powinno to stanowić problemu. Stajemy w odległości mniej więcej metra, może troszkę mniej, tak żeby można było ułożyć dłonie na siedzisku krzesła. Wdech, ręce do góry z wydechem, ręce i tułów opuszczają się, dłonie układamy na siedzisku, ręce ugięte, tułów opuszczony, wyprostowane plecy.
Nogi pionowo, stopy równolegle do siebie ustawione. Ustawiamy pozycję, tak? Ręce ugięte w liniach, w płaszczyznach boków ciała. Dłonie na siedzisku, kciuki poza siedziskiem, żeby dobrze móc się zablokować, objąć siedzisko. Opuszczony tułów pod kątem, plecy, tył głowy w jednej płaszczyźnie, czyli nie zadzieramy głowy. Tak? Bardzo ważne, żeby odcinek szyjny był ochroniony, nie był skompresowany. Jeżeli możemy, opuszczamy ręce, układamy dłonie na macie. To jest taki półskłon, który tu wykonujemy z wykorzystaniem krzesła albo właśnie już w pozycji takiej docelowej. Teraz ponownie, jeżeli dłonie były opuszczone, ułóżmy je na siedzisku. Sprawdźmy, jak plecy są ustawione. Jedną dłoń przesuwamy do środka siedziska, ona tam pozostaje. Druga ręka opuszcza się i wykonujemy takie uniesienia do boku do takiej wysokości, do jakiej możemy. To może być tylko tyle, nie musi być do pionu. Jeszcze raz i tu pozostaniemy na tej wysokości, do której możemy. Głowa nie musi się skręcać. Jeżeli szyja jakiś problem stanowi, patrzmy w matę, ewentualnie dokręćmy delikatnie głowę do boku. Jeżeli możesz ułożyć dłonie na macie, ułóż je i z tej pozycji wykonaj takie właśnie skręty ciała z unoszeniem ręki do 3 razy najwyżej. Wolno, starannie, zaczynając od mniejszego zakresu i pozostając przy trzecim powtórzeniu 2 oddechy do 3. Głowa, pamiętamy, tam jak szyja nam pozwala, w takiej pozycji. Opuszczamy dłoń, czy też dłonie obydwie na siedzisko i z tej pozycji wracamy do pozycji stojącej, wdech i z wydechem 3 razy. Nogi ugięte. Wykonamy dla drugiej strony. Ja przestawię krzesło, żebym miała przestrzeń do pracy. Nogi równolegle, stopy równolegle, na szerokość bioder albo trochę węziej. Wdech i z wydechem ręce i tułów idą w dół, ręce ugięte w łokciach, w bocznych płaszczyznach ciała, pochylony tułów. Sprawdzamy, jak nogi są ustawione, czy są w pionie, plecy lekko pochylone, tył głowy w płaszczyźnie pleców. Znowu, jeśli możesz, ułóż dłonie na macie i próbuj rozciągać bardziej tyły nóg. Jeżeli ciężko, można nogi ugiąć delikatnie albo wrócić dłońmi na siedzisko.
Wracamy wszyscy, niezależnie od ustawienia rąk, czyli teraz dłonie na siedzisku i pracuję. Jedna dłoń do środka, druga ręka do góry. Trzy razy wolno, jakby stopniowo wchodząc w pozycję docelową. I znowu głowa, jeżeli problem z szyją, nie kierujmy, nie skręcajmy do góry. Być może przez to troszkę ręka niżej pójdzie, ale to dla bezpieczeństwa. Tak. Jeżeli możesz, ułóż dłonie na macie i z tej pozycji dłonie wracają. Powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. I ponownie wdech i wydech. Trzy razy, czyli jeszcze raz. I teraz tak, trzeci raz do góry. Z wydechem ręce idą do przodu w skos. Pozycja krzesła, pośladki do tyłu, tak? Mocna. Ręce w linii uszu. Jeżeli ciężko, można troszkę wyżej pozostać. Nie musimy tak nisko schodzić. Całe stopy powinny dociskać do maty. Wdech z wydechem. Pochylamy tułów, ręce przechodzą do tyłu. Pośladki do tyłu. Mocne nogi, mocno pracujemy, dociskamy stopy. A tutaj trzeba, bardzo energetyczna pozycja, więc jeżeli już czujemy, to można oczywiście wrócić do pionu. Tak. Czujemy od razu, jak krew szybciej krąży. Jeżeli potrzebujemy jeszcze kolejnej dawki energii, możemy powtórzyć wdech z wydechem. Ręce najpierw do pozycji krzesła, nogi w pozycji krzesła. Kolejny wdech, z wydechem tułów pochylony, ręce do tyłu albo do boku. Taki o, pozycja taka, jakbyśmy mieli skrzydła. Pośladki daleko w tyle. Powoli wracamy i ponownie wdech i wydech. I dwa razy jeszcze. Na chwilę złączmy dłonie w namaskarasanie. Jeżeli to jest wstęp do dłuższej praktyki, to oczywiście przechodzimy do kolejnej części. Natomiast jeżeli to jest kompletna sekwencja, to na chwilę usiądźmy.
Ułóżmy dłonie w namaskarasanie, nie zamykając oczu, skupmy naszą uwagę na oddechu, a zwłaszcza na wdechach, żeby zachować energię, która powstała w czasie naszej praktyki. Obserwujmy, posłuchajmy, jak bije serce. Jeżeli czujemy, że to było za mocne, no to pozostańmy chwilę dłużej właśnie w tej pozycji i przymknijmy na chwilę oczy, jeżeli czujemy, że to było za mocne dla nas. Natomiast jeżeli czujemy się dobrze, w tym sensie, że to jest ta energia, której oczekiwaliśmy, to nie zamykajmy oczu. Zostawiam Was z tą energią. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Wszystkiego dobrego.